Hej kochani, witam was, to jest moja coroczna reakcja na czołówkę Top Model Polska. Jest nowy sezon, chyba, nie wiem, dwunasty. I o dziwo ktoś nawet się zapytał ostatnio na TikToku, czy nagram reakcję do Top Model. Dowód. I ja, jeszcze, ja ogólnie nie oglądałem tego, nie oglądam tego sezonu, jakoś nie wiem, może już jestem za stary czy coś, ale właśnie dzisiaj nadrabiam poprzedni sezon, jest całkiem spoko, także pewnie zacznę oglądać ten nowy, także nawet nie wiem jakim, w jakim vibe'ie jest ta nowa czołówka, w ogóle nic. No ja ogólnie byłem ogromnym, znaczy jestem nadal ogromnym fanem czołówek, ale mam wrażenie, że ostatnio one są bardziej robione tak fabrycznie, a nie z taką pasją jak kiedyś. Prawdopodobnie zmieniła się osoba, która była za nie odpowiedzialna albo coś, I don't know. Anyway, jestem mega ciekaw, jak im poszło i zobaczymy, jakby to wszystko. Chyba nic więcej nie ma do powiedzenia, czy mam? Chyba nie. Aha, i chcę wam pokazać jakby dowód, że ja co roku od jakiegoś czasu reaguję na nie, także... Okej.
Hey guys, słuchajcie, nie wiem, czy się orientujecie, ale jest... Wiecie, dobra guys, mam przed sobą właśnie nowy odcinek Top Model, nowy sezon i zobaczcie, jestem ogromnym fanem czołówek Top Model. Moim zdaniem to wizji. Dobra guys, to jest ten moment, na który czekaliśmy.
Hey guys, witam was. To jest ten moment. Dobra, już widzę tutaj jakiś vibe jest. Eee, nie mam pojęcia, po prostu mam nadzieję, że będzie fajna. Jestem trochę podekscytowany, mimo że jest dwunasta w nocy w sobotę. No dobra, lecimy. Jakby tak mówię, no nie wiem, po prostu nie wiem. Eee, boję się, że będzie słaba, let's see.
When I grow up, I'ma be a supermodel. Mommy says I'm talented, I know that I can handle it. When I grow up, I'ma be a supermodel. Mommy says I'm talented, I know that I can hand, hand, hand.
When I grow up, I'ma be a supermodel. Mommy says I'm talented, I know that I can handle it, handle it, handle it, handle it.
Wąsy. A. Ruszę. A, jaki koleś. A, a, to wszystko? A.
Up, I'ma be a supermodel.
Dobra. Yy, dobra. Ja w ogóle chcę nagrać ranking człowiek, w sensie taki nie jak zawsze, że o, mówię po kolei, które mam, tylko będziemy oglądać na żywo i je ustawiać na liście.
Słuchajcie, no ta muzyka nie wiem, czy jest oryginalna, czy nie. Mam, mam wrażenie, że nie jest oryginalna, czyli taka licencjonowana, ale nawet jeśli jest oryginalna, to niestety nie przypada mi do gustu, przyznaję, bo brzmi tak jak jakieś zwykłe piosenki, a z reguły oni mają muzykę swoją. W sumie to pewnie też jest swoja muzyka, no bo tam mówią Top Model na końcu, ale ym, no. Hmm. Podoba mi się, że jest bardziej artystycznie. W ogóle ja myślałem, że te napisy to jest część tej czołówki, ale widziałem, że to mój program włączył napisy. Ym, hmm.
I grow up, be a supermodel.
Zróbmy sobie po ujęciu. No ujęcie jest fajne, to pierwsze. No już nie, mieszane uczucia co do tej, tej właśnie takiego rybiego oka, czy tej takiej... Hmm. Ja w ogóle nie wiem, czym to jest w kwadracie. Oni tak lubią ostatnio robić takie vintage te czołówki cały czas. Jaka była w zeszłym roku? A nie, w zeszłym roku była Duna, Duna. I ogólnie nie była zła ta czołówka, ale po prostu byłem taki, że no serio, bo Duna była w, film, w kinach. Oni już zaczną hejtować. Po prostu ja może jestem po prostu z wiekiem bardziej zgorzkniały.
I'm talented. I
A, to mi się podobało, że z tym okiem, sorry.
when I grow up, I'ma be a supermodel.
Dobra, będziemy klatka po klatce jakby. Śpieszę wam się gdzieś. Dobra, to mi się podoba już, że to oko tu y, występuje z kolejnego ujęcia.
Says I'm talented. I know that I can handle it.
Okej, no fajne ujęcie. Jakieś noże widzę. O, to jest super ujęcie, bardzo ładne.
When I grow up, I'ma be a supermodel.
Okej.
Mommy says I'm talented.
Ta muzyka mi się nie podoba.
I know that I can.
Muzyka mi się w ogóle nie podoba. Gdyby była inna muzyka, to było lepiej.
When I grow
Czy to jest nawiązanie do kogoś konkretnego? A, do tego programu, co będzie o, o tych celebrytach drag queen?
I'm a
Wiktoria. Wiktoria ma, ona ma makijaż, wygląda jak ta, z Euforii, Jules. Fa- bardzo ładny makijaż.
supermodel.
Sofia.
Mommy says I'm talented.
Maria.
I know that I can
Amelia. Mateusz. Oliwier. Natalia. Oni mają makijaż z... O, to jest super ujęcie z tym fioletem. Noemi. Zoja, super strój. Tadeusz Wąsik. Filip, super ujęcie. Ładne ujęcie. Róża. Ładne ujęcie. Ona jest bardzo podobna do tej, co była w pierwszym sezonie, co odpadła tam... Czwarta, ta co tam wygrała w pierwszym sezonie ten wywiad, ten challenge wywiadowy, nieważne. To jest ciekawe z tym Irokezem. Ładnie wyglądają. A gdzie jest Michał? Na, na końcu tutaj? A, tam u góry całkiem, okej. Okay. Michał ma fajną rolę w tym programie, ja musiał mieć tę samą rolę. Bo <laughs> on zawsze jest w tych czołówkach, a nie musi być to modelem, a ja zawsze chciałem być w tych czołówkach, ale nie jestem modelem. I widzę znowu psy, zawsze są psy w tych czołówkach prawie, widzicie? Eee, hmm, no nie, no nie, nie podoba mi się. W sensie jest okej, ale bez szału.
When I grow up, I'ma
Znaczy nie jest zła i tak każda nasza czołówka jest na najwyższym poziomie na świecie, jakby w sensie porównując inne kraje i to jest coś, co zawsze będzie u nas najlepsze, ale mam wrażenie, że po prostu albo ja się zmieniłem na przestrzeni lat, albo oni po prostu mniejszą uwagę przykuwają do tych czołówek. Chociaż te, co mi się zawsze podobały, nadal mi się podobają, czyli jakby to się nie zmieniło, nie?
be a supermodel. Mommy Says I'm talented. I know that I can handle
Mi się wydaje, że z czasem mi się będzie bardziej podobać, ale chcę zrobić eksperyment i chcę włączyć inną piosenkę, muzykę z innej czołówki i zobaczyć, czy będzie lepiej grała z tymi ujęciami.
it. When I grow up, I'ma be a supermodel.
Ogólnie im częściej oglądam, tym mi się bardziej podoba. Może też przez to, że nie oglądam, jakby mnie nie rusza za bardzo, ale to jest fajne.
Mommy says I'm talented. I know that I can hand, hand, hand.
Bardzo ładne.
When I
Ta muzyka mi się nie podoba. No to jest fajne ujęcie, to mi się podoba, jakby wiadomo.
I'ma be a supermodel.
Widzicie, na przykład muzyka mi się podoba, ale ogólnie do tego programu nie pasuje ta muzyka. Moim zdaniem. Bardzo ładne ujęcie. Ogólnie widzę, że dużo jest włożone takiej energii w, te, w to, żeby te ujęcia były ładne i to doceniam. Ja bym nie robił tego. Po pierwsze bym kwadratu nie robił, a po drugie bym też nie robił tego naokoło, co tu jest tego obiektywu.
Talent.
No ale to jest po prostu kwestia gustu, nie?
I know that I can handle.
Światła naprawdę genialnie grają tutaj. Może zmienię zdanie z czasem? Ona też jest podobna do tej, co była w tym sezonie, co oni mieli czołówkę na basenie. Ona takie kręcone włosy miała i tam odpadła, bo ma chorą córkę. Żartuję, nie, no coś tam, nie wiem coś tam, bo była smutna. Może to jest ona? Ale ty włosy, ty stary, co, co ty ode mnie włosy bierzesz, ty? Filip. Dominik. No a ona jest z tego pierwszego sezonu, no mówię wam, normalnie tam była taka jedna dziewczyna, no. Taka blondyna, pewnie kojarzycie. Pewnie przez tę czołówkę zacznę oglądać ten sezon. E, dobra, to zróbmy mój eksperyment. E, Okej. Jesteście, jesteście. Mam przygotowane w tle, zaraz odtworzę. Yy, zobaczymy, jestem ciekaw po prostu, czy wyjdzie fajnie, czy nie, czy po prostu jestem full of shit. Yy, minuta dwanaście to jest ile? Minuta dziewięć. No dobra, ze ciekawości po prostu jakby takim przyszedł do głowy. Uwaga, lecimy.
When I grow up, I'ma
Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja chcę to dograć tak. Yy, bo to się długo rozkręca. Dobra, zaraz. To jest z innej czołówki Top Model. Uwaga. I zobaczymy, nie wiem, czy to ma sens. Od razu mi się bardziej podoba. No, od razu. Ach. No, widzicie, muzyka. O, tak. Ale się pasowało, ty. O, tak, zajebiste, od razu mi się podoba. Uuu.
Dobra. Ale jest zajebisty. Dobra, to było fajne. Yy, teraz z jednego sezonu. Yy, wiecie, jednak nadal mi się podobają te czołówki, co mi się podobały, czyli to nie jest kwestia wieku. Bo wiecie, z wiekiem się wydaje, że człowiek się robi bardziej taki, z... jak się mówi? Nie zdradliwy, tylko zdziedziały, I don't know. Muszę ochłonąć. Yy, ja chcę tą z tego sezonu takiego, co była też taka vintage'owa. Dobra, yy, przetestujemy jeszcze dwie piosenki. To jest z sezonu dziesiątego. Nie, ten, ten dziesiąty aż tak mi się nie podobała, także nie wiem, jak to pasuje z muzyką, ale sprawdźmy. Nie wiem, czy to już teraz puścić? Chyba jeszcze nie. To chyba nie będzie pasować za bardzo. Chyba nie aż tak. Nie, to nie pasuje. Dobra, i zobaczmy z sezonu... A, ja chciałem inną. No dobra, to zobaczmy, to jest sezon, nie wiem, szósty albo coś tam. Chyba tylko tamta tak przypasowała, szczerze mówiąc. Jak tak teraz myślę. Ja czekam, aż się już tak roz ten. Nie wiem, nie wiem. Hmm. Wydaje mi się, że bardziej pasuje niż na pewno ten hip-hop. Ta pierwsza próba była najlepsza, ale też jest spoko. No, jest lepiej. Muzyka. Muzyka, moi drodzy, muzyka jest bardzo ważna w tworzeniu obrazu. O, z pierwszego sezonu nie odpada. Eee, jeszcze jedną, tylko ostatnią. Dobra, i to jest ostatnia, którą przetestujemy i już daję wam spać. Niech się rozkręci. Mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa, bo skisnę. Czekajcie w ogóle... O, nie zaciąłem się. Dobra. No dobra, lecimy. Poczekajcie jeszcze, sorry, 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 za późno, bo ona się za, za długo rozkręca, ale to już nie będę czekał. <laughs> Nie pasuje, ale może? A.
Chyba nie pasuje. Ale może jak się rozkręci, poczekajcie. O, to jest ten właściwy moment. O, teraz pasuje. Dobra. No więc kochani, skończyliśmy ten emocjonujący filmik. W ogóle mi się tak chciało spać, jak za- zacząłem nagrywać ten tu filmik, a teraz mi się w ogóle nie chce, się nabuzowałem. E, słuchajcie, mój final verdict jest taki, że nie jest zła ta czołówka, bo wiecie, to, że ja narzekam, to i tak ona jest ponad wszystkie inne z innych krajów, także nie jest źle, po prostu ja mam zawyżoną bardzo poprzeczkę dla nich. E, I też to jest kwestia gustu. I don't know shit, także to, że mi się nie podoba, czy tam mniej podoba, to nic nie znaczy. E, I też podejrzewam, że z czasem mi się będzie bardziej podobać. Plus jak dałem tą inną muzykę, to mi się mega spodobała, bo po prostu widzę, muzyka mi bardzo nie pasuje i dlatego z całą tą ogólną jakość tego produktu obniża w moich oczach. Ale oczywiście kwestia gustu. Mam nadzieję, że wam się podoba i, i mam nadzieję, że nie wiem, będziecie zdrowi. Yy, dobranoc.